No i tutaj jest mój powerbank EcoFlow, a na dole jest mini elektrownia off-grid. Tutaj mamy spadek napięcia do 11,9 V, a to dlatego, że ładuje napięciem 12 V ten EcoFlow. No i tak w skrócie, do czego wykorzystuję energię z tej mini elektrowni? Do ładowania przede wszystkim tego powerbanka EcoFlow, którego wykorzystuję do zasilania komputera. Komputer pobiera około 80 do 100 W, co starcza na ponad 2 godziny pracy. Także jest to dosyć sporo. Jak się rozładuje, to właśnie z mojej mini elektrowni, tam jest akumulator 100 Ah, ładuję sobie właśnie <clears throat> tego powerbanka. Również mini elektrownię wykorzystuję do zasilania tutaj TV, no i tam różnych dodatkowych małych sprzętów, jak powerbanki, które tutaj leżą, są naładowane, jakieś tam głośniczki, takie rzeczy. Telefony również ładujemy, także do tego jest wykorzystywana mini elektrownia. Również rozważam pomysł, aby troszkę rozbudować tą mini elektrownię o dodatkowy panel 100-watowy, jak i również sterownik MPPT ładowania akumulatorów. Ten jest PWM. Różnią się pewnie one sposobem właśnie pozyskiwaniem energii z panela i ładowaniem akumulatora. MPPT jest bardziej podobno efektywniejszy, no i bardziej wydajny. Pomysł, który mi się zrodził, aby wykorzystywać tą mini elektrownię, to jest rozbudować ją, tak jak już wspomniałem, zamontować tutaj mocniejszą przetwornicę i myślę, żeby to była przetwornica nie tylko dająca większą moc, ale z czystym sinusem, tak abym mógł zasilać urządzenia z silnikami indukcyjnymi, jak odkurzacz, czy również, no przykładowo, aby pralka mogła wystartować. A docelowo chciałbym, taki pomysł mi się zrodził, aby zamontować boiler grzewczy elektryczny 50-litrowy w mieszkaniu i po prostu zasilać grzałkę tego bojlera. Jest to całkiem ciekawe i niegłupie rozwiązanie.
Dzisiaj mamy bardzo słoneczną pogodę, także tutaj wydajność ładowania jest bardzo duża. No duża, no fajnie się to ładuje. Rozbudowywał tą elektrownię. Tutaj mamy już, kupiłem sobie luzem te złączki MC4, one się nazywają, męskie i żeńskie. Tutaj są gotowe MC4 parami. W balkonie mam postawiony jeszcze jeden panel 110W, ale tutaj jak mierzę sobie pomiar mocy, jaką on daje, to jest w pełnym słońcu no 50 watów tylko. 43 waty. A jest panel. Tak. I takie nasuwa mi się pytanie, czy lepiej panel montować pionowo, czy poziomo? No tak. By trzeba było sobie wyobrazić, jak wędrują w ciągu dnia promienie słoneczne i jak układają się pod kątem w stosunku do panela ustawionego poziomo, tak jak ja mam na barierce balkonowej. Jeden jest poziomo, a ten tutaj, jak było widać, ustawiony jest pionowo. No i właśnie tutaj by trzeba było to przemyśleć, nawet sobie rozrysować w ciągu dnia w poszczególnych godzinach, jak padają promienie słoneczne na panel poziomo i ustawiony pionowo i w jakim przypadku jest to najbardziej korzystne. To tyle, krótka prezentacja rozbudowy. Jeszcze czekam na kontroler solarny MPPT 20-amperowy. No i będę to montował, zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Podobno MPPT są o wiele lepsze. Są lepsze, ponieważ bardziej efektywnie wykorzystują moc paneli do ładowania akumulatorów i wykorzystania. Dobra, zrobiłem sobie taki mały test i podłączyłem teraz pod ten solar 140W i przy takim słońcu, dzisiaj jest takie no średnie słońce, bo są takie mleczne chmury i mamy 62 W moc ładowania przy panelu 140W, a przy tamtym 110 było około 40 Do 50 watów, czyli mamy w sumie od 10 do 20 watów różnicy ładowania. Tak to wygląda. Takie małe porównanie. No, czyli nie ma dużej, dużej straty. Zobaczę, połączę te panele równolegle. One są takiego samego napięcia, bo to są 18V, więc powinno to się wszystko ładnie zgrywać. Jeśli mamy tu 60, tu 50, powinniśmy mieć 100 watów ładowania, bo wtedy moc nam się sumuje. No i to tyle. Taki krótki test.